Wymieszałam aceton z kawą i zadziwiłam każdego rezultatem. Ty też będziesz zaskoczony tym produktem. Jest inny od wszystkich, które do tej pory widziałeś i używałeś. Żeby ten trik zadziałał, do miseczki wsyp cztery łyżki kawy. Dolej około stu mililitrów wody i wymieszaj. Kolejnym składnikiem, który potrzebujesz do tego triku, jest aceton. Jest to produkt używany najczęściej do usuwania i rozpuszczania wielu substancji organicznych. Już dwie łyżki acetonu wystarczą, aby usunąć różne zabrudzenia, rozpuścić przypalone tłuszcze i usunąć bez problemu różne plamy. Ostatnim składnikiem mikstury jest płyn do mycia naczyń. Użyj cztery łyżki i wszystko razem dobrze wymieszaj. Płyn do naczyń doskonale radzi sobie z różnymi zabrudzeniami w kuchni, ale w połączeniu z kawą i acetonem jest jeszcze skuteczniejszy. Kiedy wszystkie składniki się połączą, gotową miksturę przelej do butelki ze spryskiwaczem. Tak będziesz mógł najlepiej jej używać i korzystać z jej właściwości. Składniki tej mieszanki po połączeniu i zmieszaniu są od razu gotowe do użycia. Taka mała ilość już wystarczy, aby wyczyścić wiele garnków i patelni lub jedną patelnię wiele razy. Daj znać, czy też używasz kawy do sprzątania w swoim domu. Ta mikstura pozwoli pozbyć się brudu i przypaleń z patelni bez szorowania. Będziesz zaskoczony, jak szybko rozpuszcza warstwy tłuszczu w porównaniu do wielu innych do tego przeznaczonych produktów. Wystarczy tylko nanieść tę mieszankę na przypaloną patelnię i pozwolić jej działać. Lekkie przypalenia znikną od razu. Tej mieszanki możesz też używać na różne inne, trudne do usunięcia zabrudzenia w kuchni na metalowych powierzchniach oraz do garnków aluminiowych. Pamiętaj tylko, nie czyść mieszanką z acetonem powierzchni plastikowych.
Włóż żółtko na druciak metalowy, a efekty cię zaskoczą. Weź jajko. Starannie oddziel żółtko od białka. Żółtko pomaga w rozpuszczaniu tłustych plam. Następnie weź metalowy druciak. Przełóż na niego żółtko. Na żółtko dodaj trochę płynu do naczyń. Skutecznie rozpuszcza tłuszcze i usuwa zabrudzenia. Następnie dodaj trochę soli i sody oczyszczonej. Weź średniej wielkości miskę. Przelej mieszankę do miski. Odmierz około czterysta mililitrów wody. Wlej wodę do miski. Całość wymieszaj za pomocą łyżki. Nałóż mieszankę na zabrudzone garnki lub naczynia. Odczekaj chwilę i umyj gąbką. Pod zlewem dokładnie opłucz pod bieżącą wodą. Po połączeniu z wodą taka mieszanka może być stosowana do czyszczenia powierzchni kuchennych, garnków, patelni czy trudniejszych zabrudzeń. Dzięki swoim naturalnym składnikom może być też stosunkowo delikatna dla powierzchni, jednocześnie skutecznie usuwając tłuste plamy i zabrudzenia. Twoje garnki i naczynia będą lśnić.
Umieść to na swoich garnkach. Efekt cię zaskoczy. Będą jak nowe. Dzięki temu trikowi moje garnki są czyste i lśniące. Żeby przygotować ten super środek, potrzebujesz tylko cztery składniki. Na początku weź pięć cytryn. Przekrój każdą cytrynę na dwie równe połówki, a następnie pokrój je jeszcze raz, aby powstały ćwiartki. Pokrojone cytryny wrzuć do blendera i dokładnie zblenduj. Jeśli nie masz blendera kielichowego, możesz użyć ręcznego. Sok z cytryn przelej z blendera do miski, używając sitka, aby pozbyć się skórek. Weź jeszcze jedną miskę i podziel powstały płyn na dwie części. Do jednej z nich dodaj trzy łyżki skrobi kukurydzianej i starannie wymieszaj, aż nie będzie grudek. Do drugiej miseczki dodaj jedną łyżkę sody oczyszczonej, dokładnie wymieszaj, a następnie dodaj łyżkę cukru i znów wymieszaj. Teraz połącz obie mieszaniny, przelewając jedną do drugiej i dobrze je mieszając. Środek do czyszczenia garnków i patelni jest gotowy. Wystarczy, że nałożysz go na przypalony garnek, odczekasz kilka minut, a następnie drucianą gąbką wyszorujesz garnek. Efekty widać niemal od razu. Stosuj ten trik, a twoje garnki będą jak nowe. Ten sposób sprawi, że twoja patelnia będzie jak nowa. Dzięki niemu moje garnki są czyste i lśniące. Próbowałam już wielu metod, ale żadna nie działała tak skutecznie jak ta. Uszykuj miskę. Dodaj do niej pięćset mililitrów płynu do mycia naczyń. Następnie wyciśnij tubkę pasty do zębów. Może to być dowolna pasta do zębów, ponieważ każda ma właściwości usuwające kamień, wybielające i odkażające. Wymieszaj dokładnie te dwa składniki, po czym dodaj łyżkę sody oczyszczonej. Te produkty doskonale usuwają różne zabrudzenia i poradzą sobie z zaciekami i plamami na stalowych elementach. Następnie wlej dwieście mililitrów wody. Starannie wszystko wymieszaj. Przygotuj butelkę, do której przelejesz miksturę. Najlepiej sprawdzi się taka po płynie do mycia naczyń, ponieważ posiada specjalną nakrętkę, która ułatwi aplikację płynu. Zakręć butelkę. Teraz możesz już zacząć myć swoją patelnię. Nad zlewem polej patelnię płynem, następnie szoruj gąbką lub ściereczką i zmyj ją wodą. Efekt zaskakuje. Patelnia lśni jak nowa. To mój sposób na przypaloną patelnię. Dzięki niemu moje garnki są czyste i lśniące. A próbowałam już wielu metod, ale żadna nie działała tak jak ta. Uszykuj miskę. Dodaj do niej trzy łyżki octu jabłkowego. Następny produkt cię zaskoczy. Jest to pasta do zębów. Dodaj jedną łyżkę. Kolejnym składnikiem są dwie łyżki wody utlenionej. Wymieszaj, aby składniki się połączyły. Na sam koniec wsyp dwie łyżki sody oczyszczonej.
Teraz wszystko dokładnie wymieszaj. Zauważysz, że zaczyna tworzyć się piana. To znak, że reakcja chemiczna zachodzi prawidłowo. Nałóż mieszankę na przypaloną powierzchnię patelni. Upewnij się, że cała przypalona powierzchnia jest pokryta pianą. Pozwól pianie działać przez kilka minut. Zabierz gąbkę do naczyń i zacznij szorować patelnię. Czyść ją, aż zauważysz, że przypalenia zaczynają schodzić. Kiedy cała przypalona warstwa zostanie usunięta, spłucz patelnię ciepłą wodą. Teraz twoja patelnia jest czysta i gotowa do użycia. Dzięki tej metodzie nie musisz się już martwić o przypalenia. Spróbuj sam i przekonaj się, jak łatwo można wyczyścić przypaloną patelnię. Połóż mydło na patelni i zalej Coca-Colą. Będziesz zaskoczony efektem. To połączenie jest genialne. Uszykuj patelnię i następnie zetrzyj całą kostkę mydła na tarce. Chwilę to zajmie, ale efekty są tego warte. Dodaj dwieście mililitrów Coca-Coli. Powinna przykryć wiórki mydła. Dodaj również sto mililitrów wody. Podgrzewaj całość na średnim ogniu. Cały czas mieszając, aby mikstura się nie przypaliła. W międzyczasie w misce wymieszaj sto mililitrów wody z łyżką soli. Gdy wszystko na patelni się rozpuści, dodaj zawartość miski. Dokładnie wymieszaj. Przelej całość do pudełka i szczelnie zamknij. Schowaj go do lodówki i czekaj, aż mydło zgęstnieje. Gdy będzie gotowe, zmieni kolor. Używaj go do mycia przypalonej patelni. Zobacz, jak łatwo możesz pozbyć się przypaleń dzięki temu domowemu trikowi. Wystarczy nabrać trochę mydła i umyć nim spaleniznę. Zajęło mi to chwilę, a patelnia wygląda jak nowa. Bez szorowania i użycia druciaka. Ta mieszanka nie narusza teflonu i delikatnej powierzchni.